No, rozpierdolimy dzisiaj z Guciem, łamiemy w pół tę grę. Dzisiaj bez pierdolenia się, bo ostatnim razem to było żałosne po prostu. Przechodzimy do, od zera do końca już. Witam, myślałem, że Gucio jest mądrzejszą osobą w tym duecie, jednak właśnie zobaczyłem, że Gucio kupił dziesięć litrów tlenu, więc przyszedłem tutaj. dziesięć litrów tlenu? Jak Gucio tu przyjdzie, to się go o wszystko zapyta.
Witam serdecznie.
No właśnie, o wilku kurwa mowa.
Witam, witam. A co mnie znowu obgadujesz, co?
Witek, mam pytanie. Podobno zakupiłeś jakiś kurwa tlen.
Tak, dziesięć litrów tlenu.
A co ty kurwa, Mount Everest jakiś idziesz zdobywać czy co?
Nie, nie, ale mobilizuję mózg do lepszego działania i do usunięcia ewentualnie jakby się jakieś przemęczenie pojawiło, żeby dłużej siedzieć przy komputerze.
Eee, ja dla lepszego myślenia i ogólnie kupiłem tony narkotyków od, od kolumbijskich kolegów, no.
Okej. Tylko trzeba zobaczyć, co te narkotyki robią z organizmem, porównując do innych specyfików.
<laughs> Nie no, żartuję.
I czy mają pozytywny wpływ. <laughs> Żartujesz?
<laughs>
A, myślałem, że na poważnie mówisz. No, ulżyło mi, ulżyło mi.
Aj, no tak też. Ej, dobra, Witek, ale powiem ci tak, wszyscy nas wyzywali, że, że w Rasta nie umiemy, ale ja już z Guciowi mówiłem, robimy taki speedrun dzisiaj, że w piździe.
Ale...
Ja wczytuję świat, Witek, i lecimy z tym gównem, nie?
Oj, lecimy, lecimy.
Dzisiaj gramy do odciny, kurwa, aż upadniemy. Gucio dopiero wstał, ja od ósmej rano nie śpię, więc będzie pompa w chuj.
No. Dzisiaj, dzisiaj delord sobie postanowiłem w nocy, że sobie dla sportu, tak jako casualowy gracz, zagram Fiorą na topie w nocy. Dowiedziałem się od Dravena z mojej drużyny, że jedyna co zasługuje to spalenie na stosie żywcem.
<laughs> Płynę, płynę. Jakoś tak wolno, ty. Odpiąłeś tą kotwicę?
Um, słuchaj, kurwa. No nie.
No, no widzę właśnie, kurwa, bo tak macham i macham i chuj.
<laughs> Masz jeden, odpad jeden odpadek może? Jednego potrzebuję dosłownie.
Tak, masz.
O, gituwa.
O, i mam sumika na górę jeszcze.
Jak rzucam hak pod siebie.
Masz, masz go. Masz tego suma. Ty go zjedz.
A jak wygląda, jak się go ma w, w łapce. <laughs>
O kurwa!
Ale póki co na lepsze narzędzia nie mamy za dużo rudy i tak dalej. Pokaż dupkę albo sutka. Nie.
<laughs> No nie pokażesz?
No nie, nie.
Wcale chuj. Daj.
A, nie od, ty, ty wiosłujesz w przeciwną stronę? Ja pierdolę. Stój, nie wiosłuj chwilkę. Bo ty uciekasz, a jestem na hita.
A ty nic nie mówisz.
Nie.
Komunikat... Ała!
A!
Zginąłeś?
Upadłem! Tak!
Cicho, cicho, znajdź łóżko! Pa kurwa, wziąłem go na klatę! <laughs> Ty zobacz, kurwa, biegnę z nim. <laughs> Ty umieść Gucio w łóżku. A ja nie chcę cię, kurwa. O.
Czekam na ratunek.
<laughs> Upadł, głupi.
Nie no, bo itemki stracę.
Dobra, masz. <laughs> Ty rzuciłem, przerzuciłem cię, kurwa, jak jakieś mięcho.
Mam nadzieję, że nie stracę. Mam.
O. <laughs>
Gituwa.
Powiedz ajajaja, Pyrfon. No nie wiem. Powiem, dobrze. Ajajaja. <laughs> Chuj tam.
Dobra, mam dwie te, jeszcze dwie potrzebuję. Dwie sztabki miedzi i robimy odbiornik, a wtedy już jest wszystko do fabuły praktycznie. Powoli, ale idziemy do przodu. Ale się... Kurde, ty, ta tratwa jest olbrzymia.
Giba się ostro, giba się...
Jak to jest ładnie rozbudowane już wszystko ci powiem. A, już, już podcinałem skrzydła na czacie. Chujowo to be honest, słabo, chujnia. <laughs> Komputery.
<laughs> Wymaga baterii.
O kurwa, jeszcze bateria. Zmień liczbę. O, to jakieś zagwózdki tu będą.
Ja zagw... <laughs>
No. I antenę jeszcze walniemy.
Zagwózdki, to kurwa słowo.
Mamy i to, i to.
<laughs> Kurwa, to słowo to powinien to patentować, Witek, kurwa, jakimś, nie wiem. Słowo zagwózdka i ten uśmiech taki, o, mm, <laughs> popoga, zagwózdka, mm.
<laughs> Ja wiem.
<laughs> O Jezu.
<laughs> Dobra, chyba działa. Chodź, chodź, chodź. To jest historyczny moment odpalania.
No dawaj, odpalaj.
Czyń powinność, klikaj włącz. O. No co ty pierdolisz? Trzy anteny <laughs> potrzebne.
Antena je... Kurwa, dwa, dwie anteny jeszcze?
Tak, jeszcze dwie anteny. <laughs>
Ja pierdolę. Nie, no ale to ile trzeba na to?
Ale dobra, już coraz... Sztormy są, no ale sztorm jest na górze jakby, w sensie no odbiornik jest na górze, więc to nie gibnie nam aż tak, żeby...
Ej, a piszą, piszą do ciebie ziomki, zamerdasz ogonkiem? <laughs>
Nie, tego nie słyszałem akurat.
Ja pierdolę.
Oj, oj, oj.
Nie zamerdam ogonkiem, no nie, nie mam ogonka. Ej, Witek, Witek, doszliśmy w kurwa w końcu gdzieś dalej. Widzisz szybko?
O, widzę, widzę.
Ej, ale myślę, że ta to jest jakaś satelita, ona może nas napierdalać laserami, kurwa, przygotuj się, żeby się bić.
Nie, no bez przesady.
<laughs> Ej, masz wiosło, to powiosłuję, ale...
Nie mam, ale muszę uzupełnić potrzeby.
Dobra, to jest.
Jest kotwica.
Pa, cyk.
Looting.
Ja pierdykam, Witkuć!
Aż tak? Loot?
Telefony, kurwa, radio!
A, ale to nie do zlutowania. Dodałem nową notatkę. Ale to zaraz przeczytamy.
No, mam...
Pierw zlutujmy szybko.
Cho... Caught a, cha a shark named him Bruce. Co? <laughs> Nie! No ale czemu tego Bruce'a biednego wszędzie, kurwa? <laughs> Bruce, you bastards, I got you, ty!
Odpadki. Odpadki.
O! Plastik jest. Jedna notatka jakaś.
A. Już czytam. Sprawdzam, czy coś jest istotnego.
O kurde.
Jakiegoś sygnał.
W spiżarni powinny być zapasy.
Spisz. Tak, widzę, widzę.
O kurwa!
Mike, jeśli to czytasz, udaj się do Balboi. Może jeszcze nie zatonęła. Jakaś Balboja.
Balboja. Jeszcze jedna notatka była.
Jest jakaś łódź. O, widzę, widzę.
Ludzie, pięć jeden jeden cztery.
Ludzie pięć jeden jeden cztery.
A, wiem, wiem, wiem. Ko- kojarzę ten odbiornik, co mamy. Musimy go nastawić na pięć jeden jeden cztery.
O, bez kitu, no dobra.
No to jeszcze jedną trzeba tutaj postawić, wydaje mi się. I będzie już sztos.
Ale ty jesteś gadżeciarz jebany, Gucio, kurwa, naprawdę.
Aż mi się ten tlen przypo... Aż, aż sobie wdechnę, ci powiem.
Ale teraz tak, dwa pytania. <laughs> Po pierwsze, czy, czy jesteś absolutnie pewny, że to jest bezpieczne?
No. <laughs>
To jest pierwsze pytanie.
Tak, tak.
A drugie pytanie, jaki koszt takiej zabawy, narkomanie?
Tak. <laughs>
<laughs> Powiedz mi. Chyba że nie chcesz przy widzach. Nie?
Nie no, nie no. dwadzieścia siedem złotych za puszkę pięciolitrową.
Typ kupił powietrze z miętą za dwadzieścia sześć złotych.
<laughs> A słuchaj, mam jeszcze pomarańczowe, grejpfrutowe. Tu jest druga. Zalecają z pięć wdechów na jedno, na jeden raz, tak.
Z- Zalecają, kurwa. A kto zaleca?
Producenci.
Myślę, że widzowie z Twitch T V ci zalecają.
<laughs> Pro... <laughs> Nie.
Albo te ziomki od plazmy, co miałeś, kurwa, ten długopis plazmowy.
P... <laughs>
<laughs>
Producenci. Producenci. Ty, to jest statek. To nie jest czasem ta bajlo, bajola czy coś?
Nie wiem, ale wygląda zajebiście.
To w notatkach była? No, może to będzie nasza nowa łajba.
Musimy to... Dobra! O kurwa.
A skąd miałeś łom?
Nie wiem. O! Kurwa!
Ty, psy jebane. Czuł, co, co to jest?
A!
Ty, co to jest?
A!
<laughs> Upadł. Czyli po to arbor. Pierwsza konfrontacja z mobkami.
No, Witek, wysadzam, kurwa, co?
Okej. Lecimy. Otwiera. O, ty uciekaj chyba, czy nie?
Ale jebło.
U, prawie upadłem, powiem ci.
O, zajebiście.
Ter?
No, no, no.
Czekaj, czekaj. O kurwa, to będziemy mogli sobie pod...
I w chuj itemów dostaliśmy.
podpiąć jakoś do tego? Dobra, wydaje mi się, że to wszystko ci powiem. Wyprawa udana. Oj tak, dzisiejszy dzień bym powiedział udany bardzo.
Oj, udany, udany. Dzisiaj czuję, że zrobiliśmy progres, w chuj.
No, ale ostatnio robiliśmy podwaliny do zrobienia progresu wczoraj, przedwczoraj, także też było git.
Oj tak. Bez tego, no i wiadomo, bez tych rzeczy. Tylko te zakupy, nie? Jaki koszt według was? Dobra, macie jeszcze min- dwie minuty. Dobra, uwaga, mówię, jesteście gotowi? Uwaga, sto siedem złotych. <laughs> Ja pierdolę.
Witam serdecznie. O, jak ładnie. <laughs> To, a u niego to słychać na streamie, czy nie? Chyba słychać. <laughs> Popoga. Wydaje mi się, że dzisiaj już jest ostatni dzień z tą grą.
No, oczywiście, masakrujemy.
Znaczy jestem pewny.
Przecież to się nawet w pale nie mieści. Tak rozniesiemy to dzisiaj.
Znaczy jeszcze chyba jeden pasek.
No to dawaj.
Stawiam.
O kurwa.
No.
Ja pierdykam.
Ja pierdolę, jak to jest wielkie. A jak ty to góry to dawałeś, te żagle?
Umieść deska, ty. O kurwa, zajarałem całe. Ale ile pi... Pa. O kurwa.
O chuj.
Ty, jak zapierniczamy!
Jak zapierdalamy!
<laughs> Dawaj ster.
Szefie, w prawo! Jebać te żagle teraz frajerskie, kurwa.
W takim razie. Znaczy, żebyśmy, wiesz, żeby nam opór powietrza nie hamował.
<laughs> Kurwa!
To?
Strusia znalazłem.
Nie wiem, to jest dużo rzeczy. A strusie jajka ogarniają.
Ty to jest osioł!
Można jajecznicę robić.
Ty nie wiem co to, co to jest?
Ja pierdolę. Nie wiem, co to jest, ale zaraz rekin będzie i stracę wszystkie itemy, wyczuwam.
Dobra, ja idę do ciebie. Ty! Dzik cię goni, kurwa!
Tak? O kurwa, widzę, no. Faktycznie.
Ty, ja zaraz...
Dobra, je, jestem blisko. Luruj, luruj go.
Ty, na ciebie biegnie, na ciebie biegnie!
Niedobrze. Dobra, to może zdodżuję?
O kurwa!
Jezus.
Zrzucił na ciebie kamień, jakiś pa, pa, parot, kurwa!
Nie wiem, co mnie zabiło nawet.
Podpływam, szefie, do ciebie bliżej. Aaaa!
Ty, jak dobrze widzę, to zapisano świat. Przy każdej wyjebce... O, działa. Płyń, płyń.
Jestem na hita, Witek.
Oj, czarno to widzę.
Tak!
Tak? Nice. Dziękuję. Dobra, przetapiam tą rudę.
Ej, Witek, a co jak... Ona składa jaja na pewno. Ty, leci z kamieniem!
O, a widzę, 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 skurwol.
Kurwa! Ała!
Ty!
Prawie się wyjebałem!
Kotwicę nam chciał zniszczyć. <laughs> Chujowo bez tego metalu.
Może odpłyńmy stąd do tego, jebać tę wyspę, co?
Nie damy rady na tej wyspie, ci powiem.
Nie damy rady, dobra, chuj, odpływa. Dobra, wyspa nas pokonała, ale tylko na, na razie. Dobra, wypierdalamy stąd. Chociaż w sumie nie wiem, co to da.
W sumie to nic nie da, mam wrażenie.
Wyłączyłeś silnik?
E, nie, trzeba wyłączyć.
Ej, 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 gryzie silnik! O kurwa!
Ja pierdolę, nie! Proszę! Kurwa! Uciekł. <laughs>
Ja pierdolę.
A ty nie miałeś dzidy, nie?
Ty mi zmieszczę się na spokojniutko.
Powiem ci, że nie ma możliwości, że się tu przeciśniesz.
No jak to nie, chłopie?
No nie, no tutaj się nie przeciśniesz, nie ma jak.
Pa. Poczekaj, poczekaj, spokojniutko. Pa, pa, cyk.
Czy jeszcze zjeść coś. No ale zobacz tu.
Pa. Pa, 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 pa.
<laughs> Aj, on jeszcze nie wiesz.
Pa, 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 jak wjeżdżam, kurwa, do dziureczki, pa. Dobra. Jesteśmy, szefie, na miejscu.
To jest trzydzieści minut, nawet mniej.
Ty, prąd włączyłem.
Co, co to? O, o, jakaś coś transmituje.
Aktywne stacje przy...
A, czyli trzy musimy. Trzy zaaktywować.
Ty, powiem ci tak.
Niszczy się pewnie szybko.
Ej, ja nie mam już dzid.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Upadł. No będziemy musieli
Ja już nie mam dzidy.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
unikać.
O kurwa.
sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery,
Co to jest? Ty motylki!
Ej, osy to są, kurwa, nie
sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć,
A, ja pierdolę.
motylki.
sześćdziesiąt siedem, osiem, siedemdziesiąt
Nie wiem, czy tam do ulu.
Gucio, kurwa, mot pszczoły widzi pierwszy raz.
dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt
Jest!
Mu...
jeden, osiemdziesiąt dwa,
Przytrzymaj, aby podnieść honeycomb.
Ej,
osiemdziesiąt trzy,
Comb.
kurwa, Witek.
osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt.
Plastry miodu. Mam, zajebałem, uciekamy.
Więcej tego mają. O kurwa! O! Niedźwiedź! Za tobą!
O kurwa! Luruj go, luruj, ja uciekam. <laughs> Uciekaj, uciekaj! <laughs> Odluruję go. Teraz na mnie. Dobra, goni mnie. Uciekaj, uciekaj.
Ja pierdolę, nie, to się źle skończy.
Uciekasz?
No uciekam, ale nie mamy broni, no, Witek.
Ja jeszcze mięsko jedno mam w zapasie, ale woda tak, no.
O! Ty, kamień.
Suchutko. Pozdro.
Ej, po co są te kamienie?
Nie, no nie ma opcji.
Może mamy rzucać?
A rzuć w wajchę.
O, kurwa, we smart!
Ogo. Wow!
Ja pierdolę, ty!
Tak mnie zabije.
Ale ja, ale smart jesteśmy, Witku! Co za złodziej.
Projekt Rura.
O!
Dobra, druga, to jest dwójka, tak?
Włączyłem. Dwa na trzy. No dobra, jest.
No i żeby się dostać do trzeciej, potrzebujemy tego noża, czy coś tam.
No i refila trzeba, zdecydowanie.
Jest woda.
Ja już umieram, a to jest chyba tutaj.
O. Dobra, próbuję, próbuję cię uratować.
To jest chyba za rogiem tu, a chyba umieram. Ja już H P tracę. O jest, widzę, widzę!
Tak?
Szybko wodę nieś, kurwa! <laughs>
<laughs> Czekaj.
Kurwa, wodę nieś!
<laughs>
<laughs> Z młotkiem biegnę, dawaj wodę.
A, widzę. <laughs> Tu rzuciłem. Żebrak to. Pipi.
O!
Dobra, ej, to muszę silnik zmienić, bo zaraz nie dopłyniemy. <laughs>
Pi, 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 będziesz mocniejszy. Wow. Co ty, kurwa, jak ty rzucasz, Witek?
O. Nie, nie trzymałem.
Jak jakiś bobas, kurwa.
<laughs> Bo z ręki mi wypadło. Aktywuj, zobaczymy.
Aktywna ona jest, czy nie?
No to, to...
O!
Ty.
dwa zero sześć trzy.
Dobra, współrzędne, tak.
Kordy? Witek, kurwa.
Chuj, chuj, przekaz dalej, co to?
Zdechłem!
Eee, tak? Dobra, biorę cię pod pachę i lecimy. Poważnie, tak Uber...
Umieram. O Jezus, cały czarny ekran, Witek. Calutki czarny.
Easy. O, dobra, działa.
Och, o. Ej, dobra, czyli tak. dwa zero.
sześć trzy chyba? Nie pamiętam. O, baobaby do ścięcia na deseczki.
Wymagana aktualizacja. Chuja, koniec gry.
Tak? Ajajaj. A taka piękna przygoda była.
Dobra, no ale doszliśmy do końca tej... Dobra, no to co, Witek chyba? Chodź jeszcze pamiątkowe zdjęcie pierdolniemy sobie tutaj.
Okej, tylko obok steru, tak, jak kapitan.
To gdzie, gdzie? Za sterem, za sterem! O, <laughs> dobrze. A chwyć, chwyć go. No, no, patrz na mnie.
Okej.
Jeszcze bliżej steru podejdź.
A czekaj, to żagiel, żagiel rozwinę.
No. <laughs>
Ale co, czekaj, to ty mi robisz teraz. Ja chciałem tobie na, na antenie zrobić też.
No. A, no dobra, to dawaj mi. O.
Kucnij, bo na, na, nie, bo ci trwa... O, tak, tak, stoi, kucnij. O, dobra.
No dawaj, dawaj, cykaj.
Zrobiłem, już ci wysyłam.
Dobrze, teraz ja ci będę robił. Gdzie chcesz? Gdzie chcesz?
Ja chcę przy tym, przy kole, no, z maczetą.
Za sterem? Czy tak o z tej, tej z maczetą? <laughs> Lekko w twoje lewo.
O, dobrze.
Lewo? To moje lewo?
Nie, nie, twoje, twoje lewo, twoje prawo. Twoje prawo. O, to, o, dobra. Dobra, zrobiłem ci jedno, poczekaj. Teraz wchodzę w Painta.
Dobra. Piękne, piękne!
O! <laughs>
Zapisuję na dysku. Zapisz obraz jako.
Ja też zapisuję. Zapisz jako, pamiętna fotka z Witkiem.
Dobra, super się grało, delord. Dziękuję bardzo za towarzystwo przez te kilka dni, było sztos.
Mi też fajnie było.
Jak wyjdzie update'ik, to możemy...
Tylko jak wyjdzie update'cik, to napierdalamy ostro, nie?
No.
Dobra, Witeczku, no to trzymaj się, co? Miłej nocy ci życzę, wieczoru, streamka.
Trzymaj się, papa. Wzajemnie. Wzajemnie.
Żegnam widzów wszystkich, we, zdrówka życzę, szczęścia, pomyślności. I tak, dziękuję, pa pa.
Dziękuję, papa.